Cześć i czołem wszystkim! Witam was ponownie bardzo serdecznie na moim kanale. Razem z Bąblem. Możesz mnie nie gryźć? Patrzcie, on mnie gryzie. Z Bąblem, który chyba pojawił się na tym kanale tylko raz. Tak, ale jest nieodłączną częścią naszego pięknego teamu. Możesz mnie nie podgryzać. Maja, naucz swojego kucyka kultury. Jego outfit wygląda następująco. Taki piękny bordowy kantar. Możesz pokazać ładnie kantar. Taki ładny. Takie ochraniacze ładne. I będzie dzisiaj młody latał. Robimy korytarz. Maja, powiedz, właśnie się nie przywitałeś z widzami, ej. <laughs> Jaki ci w ogóle ta taśma meczuje z tą, z bluzą.
No wiem, mój tata mnie po prostu kocha i zorganizował super taśmę.
Meczującą do bluzy, nie no kurde. Tata dzisiaj będzie latał, a ja mam paznokcie pasujące do tej taśmy, Boże, I can't. Dobra. Kto to dzisiaj będzie latał? Powiedz, kto to dzisiaj będzie latał?
Magda Equine i Pako Pietrosu idą. Dawaj!
Jezus.
No dzisiaj sobie nóżek napodnosił, żeby mnie zabić. Dawaj! Dobry kucyk! Super!
Trochę tutaj pozmieniałyśmy, bo coś odległości nam nie pasuje. Jeszcze raz go puścimy, zobaczymy. Kucyk to przejechał tak gdzieś dwa razy poza kamerą. I chyba musimy poprawić, ale to jeszcze raz go puścimy. Tam zrobimy jeszcze kopertkę i ogarniemy. Tu miało być dwie fule i tu jest na 8,5 metra chyba. Teraz mamy 70 centymetrów. Oczywiście nagroda. I teraz tutaj trochę mu zwęziłyśmy, bo jednak się trochę zarozciąga. I tutaj mamy 80 centymetrów. Także teraz Pakuś leci 80. Ale jak on się nakręcił na to! Super! O Jezu, jaki słodziak! 90 centymetrów, moi drodzy. Czy Pako sobie poradzi? Jeszcze raz, trochę z innego kadru.
O Jezus! Dobra. Czekaj, niech sobie nóżkę zmieni. Powoli. Debilu.
O, Pako!
Dobra, teraz młody będzie musiał się zmierzyć ze straszakiem. Zobaczymy, jak mu się uda. Pako już po korytarzu dostał oczywiście milion, milion smaczków. Bardzo dobry kucyk, bardzo top sport kucyk. Tylko 8,5 metra nam zrobił raz na jedną fulę. Nie wiadomo jak. Ale to jest właśnie młodziaków tutaj tajemnica. Boże, czemu ostrość? O, dobra. Ale ładnie wyglądasz w tym świetle, pani Maju.
O, ja zawsze dobrze wyglądam.
Patrzcie, jak pięknie wyglądam i idziemy, szukamy miejsca na fotki. Ja tutaj targam oczywiście miliard rzeczy, ale ja wiem, wyglądam pięknie. <laughs> Pani fotograf robi zdjęcia.
No, no, no.
Dobra, idziemy właśnie modela Pakusia odprowadzić na pastwisko. Idziemy się jeszcze pożegnać z kucem, bo trochę ominęłam jego wganianie.
Tort!
A co tort?
Zrobić dla niego.
A jak my go teraz zrobimy?
No mam rzeczy w samochodzie.
No dobra, no to chodź. Idziemy tort zrobić. Zaczynamy torcik od sieczki, bo jeszcze robimy tort. Tutaj mam wszystkie warzywa i owoce i wszystko. Uwaga, robimy test smaku. Dobra, te marchewki z Biedry lubię. One są fajne.
Mhm. Narzędzie nie dla dzieci? Ło! To nie.
Mamy pomocnika. Cześć, pomocniku.
Aha, sobie pudełko ładne zrobię.
Mhm.
Dobra. Pamiętajcie, żeby jeść warzywa i owoce, widzowie, są bardzo zdrowe. Marchewkę już mamy. Dobra, na to jeszcze sieczka. To jest już pietruszka, jabłko, marchewka. Tutaj zrobimy taki napis 4.
Pako 4.
Misiu, dostałeś już.
Jabłka?
Co się najłatwiej kroi?
Jabłko.
To z jabłka. I teraz najgorsza literka, czyli K. Mamy już A. Będzie masakra. A tutaj mamy dalej pomocnika, który tylko żebra. Mamy!
K. Jeszcze O. No już sobie.
O, jest łatwe. Kochani, mamy to! Boże. Mamy to!
Jest, działa.
Idziemy? Idziemy dać Pakusiowi. Cześć! Hello! Wszystkie tylko nie Pako. Idzie! Jaki on jest piękny, o Boziu! Piękny. Ale to nie dla nas, nie dla was.
Chodźmy tam do słońca.
Yeah. Idą. Ale więź magiczna.
Żyję.
Spadła nam przed chwilą.
Ale żyję.
Never mind.
Proszę Państwa.
Trzymam tutaj jednego gówniarza. No nie!
Pako 4.
No nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Mówię ci, że jest pomarańcza. Brak szacunku. No to fajne Pako 4. No ty możesz iść sobie. Fajne Pako 4.
I sama się.
Pako i tort urodzinowy. Właśnie wszystko rozwalił. No dobra, ale to zjedzą, to my ruszamy. W komentarzach życzenia dla Pakusia z okazji czwartych urodzin, które ma. Bąbel już kończy 4 lata.
Gardzisz sieczką? Za 300? Gardzisz?
<laughs> Bąbel kończy 4 lata, jest teraz oficjalnie czterolatkiem. Zaraz. Dobrze, dobrze!
Ale zobacz, jak słodko. Będą się jeszcze kopać.
O Boziu.
Bo mój kot ma ostatnio fazę na kopanie wszystkich.
Ja pierdzielę, ten młody to ma... To jest mastermind. Widzicie, jak on się drapie? Jest totalny, totalny, totalny mastermind. Rysiu! A bo to ja! To ja! Ojeju! ADHD, ADHD. Patrzcie!
Żule.
Cześć. Piękne. I Rychu.
Ryszo!
Pozdrawiamy.
Dobra widzowie, to już by był koniec tego pięknego jakże vloga. Dziękuję wam, tak.
Najlepszego.
Jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla Pakusia. Czekajcie, bo zaraz normalnie wejdziemy w ciemność i będzie widać. Dobra, dzięki za oglądanie!
Czekaj, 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 czekaj!
Co?
Czekaj! Czekaj!
O, dobra.
Widać.
Dzięki wielkie za oglądanie. Żegnajcie, bye bye. To tyle z naszej strony.